Spokojnie, siostro Mercedes, dam radę. Matko Carmelo, przyniosłam mleko. Skąd je masz? Jak to skąd? Z mleczarni. Za co kupiłaś? Zarobiłam, wykonując różne zlecenia. Dowiedziałam się, że dzieci nie mają mleka. Pomyślałam, że zaopatrzę je choćby na jeden dzień. Chciałam podziękować za to, co siostry dla mnie zrobiły. Nie mogę... Matko, o nic już nie pytaj. Dajmy dzieciom mleko. Na pewno kiszki i marsza im grają. Masz dobre serce. Niech Bóg błogosławi cię za to, co nam dajesz. Żaden problem. Lubię to robić. Dostajesz sutę napiwki. Tak, bardzo duże. Pójrzcie jak ona pije mleko. Jak łakome ciele. Pomogę ci. Myślisz, że za dwa. Już się uspokoiła. Kto najedzony, ten zadowolony, prawda? Wiem jak to jest, kiedy burczy w brzuchu. Mówiąc o głodzie, zjadłabyś z nami śniadanie? Odbiło się jej. Zapraszam. Może później. Muszę zrobić jeszcze jeden dobry uczynek. Naprawdę? Ale całkiem inny. Zamiast mleka będą kamienie. Dobry uczynek i kamienie? Dziwne. Ten będzie lepszy. Sędzia mnie popamięta. Estef Estef Kiedyś będzie Twój? Spodobał Ci się Twój pokój? Cudowny? Nigdy o takim nie marzyłam. Urządzisz go, jak chcesz. Nie, tato, tak jest dobrze. Dla Ciebie wszystko musi być nowe. Jutro pojedziemy wybrać meble i kupić Ci ubrania. Nie rozpieszczajcie mnie. Co się dzieje? Czułem, że to ty. Oszalałaś? Co robisz? Chodź tu. Wracaj. Zejdź. Zejdź, mówię. Nie jestem głupia. Mam zejść, żeby mnie pan wsadził do ciupy? Jeszcze mi nie odbiło. Zniszczyłaś cudzą własność. Myślisz, że tego nie zrobię? Na pewno nie teraz, bo wynoszę się stąd. Do zobaczenia. Dlaczego wybiłaś mi szyby? Bo jest pan okrutny. Moi kumplenie mają kasy, a wlepił im pan grzywnę Teraz mają kłopot Zrobiłam to, żeby pan o nas nie zapomniał To ty mnie popamiętasz, bo popełniasz przestępstwo, za które możesz trafić do więzienia Jeśli mnie pan złapie, żegnaj sędziulku Bezczelna Zobaczysz. Czy możesz zapomnieć o tym, co stało się tamtej nocy? Nie. Przysięgam, że nie miałem złych zamiarów. Kocham cię i chciałbym, żebyś została moją żoną. Odczep się. Przestań mnie męczyć. O co chodzi? To ja zadaję pytania. Co zrobiłaś? Z czym była tu wkurzona Casilda. Lżyła cię. Mówiła, że jesteś złodziejką, bezwstydnicą i coś tam jeszcze. Niech gada. Od tego ma gębę i ozór. Powiedz, co jej zrobiłaś? Zwędziłam dwa litry mleka. Matko Boska, dwa litry? Dla dzieci z sierocińca. Wiesz, że chodzą głodne. jesteś szalona. Ciekawe, co zrobisz, jak ci powiem o czymś jeszcze. Jeszcze? Co zrobiłaś? Wybiłam szyby w domu sędziego, który zadarł z moimi przyjaciółmi u sędziego Belarde. Odbiło ci dziewczyno. Opowiem ci. Fajne uczucie. Dałam mu niezłą nauczkę. Wybiłam prawie wszystkie szyby. I nie zostałaby ani jedna, gdyby nie to, że sędzia próbował mnie złapać. Ani jedna. I złapał cię? nie, przecież jestem tutaj.